Hej, witajcie we wtorek ósmego października w spotkaniu ze Słowem Życia. Zapraszam. Dzisiejsza Ewangelia, dalej rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza, jest, wydaje mi się, nam dobrze znana, przynajmniej osobiście mi. Bardzo lubię ten fragment o Marii i Marcie, nie tylko dlatego, że moje imię pokrywa się z Martą, ale dlatego, że jest tutaj pokazany bardzo ważny kontekst, bardzo ważna rozdzielność. Gdy tak często ją słyszymy albo słyszeliśmy, na pierwszy rzut oka wydaje się, że ta Ewangelia, to słowo, ta sytuacja, w którym to Jezus przychodzi do domu Marii i Marty, w którym on siada i Marta usługuje, a Maria słucha, jest Maria faworyzowana. Postawa Marii jest pokazana za dobrą, a Marty za złą. Ale nic bardziej mylnego. Ta Ewangelia ma nam przybliżyć to, że obie te postawy są ważne, bo tak na nasze tłumaczenie, na nasze czasy, każdy z nas ma jakieś obowiązki, każdy z nas musi wykonać jakąś pracę, czy chodzenie do szkoły, czy chodzenie do pracy, czy gdzieś zajmowanie się domem, jakiś obowiązek na pewno mamy. A mimo to jeszcze jest ta druga część, tą, którą ukazuje tutaj Maria, czyli kontemplacja, słuchanie Słowa Bożego, wpatrywanie się w Jezusa, przychodzenie na modlitwę. I w tej sytuacji właśnie ta postawa Marii jest ukazana tutaj jako ta, która była dobra w, danej, w danym momencie, w tym, kiedy Jezus przychodzi. Słowo z tej Ewangelii jest takie, że na wszystko jest czas, jak powiada Kohelet. Na wszystko jest czas, tylko dobrze trzeba nim dysponować. I postawa Marty i Marii ma nam zaznaczyć to, że powinniśmy znajdować odpowiedni czas na modlitwę i na pracę. Że ważne jest to, jak zaplanujesz sobie dzień, jak to zrobisz, żeby nie zaniedbywać ani jednego, ani drugiego, bo jedno i drugie jest bardzo ważne. Musimy wykonywać nasze obowiązki, ale jeśli chcemy wzrastać w wierze i przybliżać się do Boga, musimy też znajdować czas na modlitwę. Więc słowo na dzisiaj jest takie, żeby każdy z nas się zastanowił, w czym mamy jakieś zaniedbania, w czym gdzieś nie domagamy albo co nam nie do końca wychodzi tak, jak powinno. I odpowiednio to sobie ułożyć, żeby wszystko miało swój odpowiedni czas, jak mówi Kohelet.
żeby na wszystko znaleźć czas i w danym momencie robić to, co jest ważne, a niczego nie zaniedbywać. Z tym Was dzisiaj zostawiam, z takim słowem i zadaniem na dzisiaj, żeby zastanowić się, co muszę zmienić, w jakiej kolejności dane rzeczy zrobić, żeby z wszystkim wyrabiać i żeby wtedy, kiedy Jezus jest i powinien być w centrum, żeby Jezus był w centrum, a wtedy, kiedy obowiązki muszę wykonać, żeby je robić. Tego Wam i sobie życzę i życzę Wam też dobrego dnia. Hej!